Czym jest machine learning? Myślę, że najlepiej będzie pokazać na przykładzie. E, Załóżmy, że chcielibyśmy nauczyć automat rozpoznawania cyfr, na przykład sortowania przesyłek pocztowych. E, Pierwszym krokiem jest oczywiście dostarczenie takiemu automatowi danych, na których on będzie mógł się uczyć. E, Żeby zatem taki automat mógł ocenić porażkę i sukces, potrzebujemy również dostarczyć poprawne cyfry. W efekcie taki automat będzie w stanie uczyć się, porównując te dwa zbiory danych i gdy dostarczymy mu nowy zbiór danych, będziemy mieli wyuczony klasyfikator cyfr, który będzie w stanie zwrócić predykowane wartości.
Mhm. Zakładam, że to jest tylko jeden z przykładów, prawdopodobnie taki najbardziej podstawowy.
Najbardziej klasyczne uczenie nadzorowane, tak, kiedy jesteśmy w stanie podać, podać algorytmowi w procesie uczenia ten wynik.
Mhm. Mhm.
Tak. Nie, nie zawsze mamy ten komfort, ale to jest rzeczywisty przykład biznesowy.
Jasne.
Bardzo
Powiedzcie mi, bo trochę, trochę to, to przypomina e, tak naprawdę już, wydaje mi się, że też znany i znany i e, jakby obecny na rynku przez, przez chwilę e, zestaw narzędzi czy, czy technologii e, kryjących się pod nazwą data mining.
wydaje mi się, że mamy trzy pojęcia, tak? Mamy szeroko pojętą sztuczną inteligencję, mamy data mining, mamy machine learning i nie da się wprost rozdzielić e, tych, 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 tych pojęć.
Mhm. Czyli one są ze sobą w jakiś sposób spójne i pewnie części data miningu zobaczymy dzisiaj przy...
Zdecydowanie tak. Absolutnie.
przy... Okej.
Przykładowo część algorytmów, o których będziemy rozmawiać, możemy spotkać też w klasycznej implementacji data miningowej na platformie S Q L-owej.
Świetnie. To w dalszej części o tym porozmawiamy. Świetnie.
Mhm. Ja troszkę, troszkę parafrazując to, co powiedziała, to, co powiedziałaś, Paulino, o machine learningu, ja chciał, chciałem jakby w jednym zdaniu e, opisać, jakie, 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 jakie rozumiem machine learning. Otóż dla mnie jest to w dużej mierze analiza predykcyjna, tak? Czyli sytuacja, sytuacja, w której na podstawie istniejących danych z przeszłości, które posiadam, e, analizuję te dane i próbuję, tak, w, w sposób najlepszy, jaki potrafię, predykować przyszłość, a więc bawić się troszkę w wróżkę, tak, która ma do dyspozycji kryształową kulę.
Kryształowa kula.
Dokładnie tak.
Okej, dzisiaj tak jeszcze wracając do, do tego zagadnienia analizy.
Mhm.
Dzisiaj wasze projekty e, głównie dotyczą analizy przeszłości, czy, czy już powoli klienci e, próbują zorientować was na, na wplatanie w, wplatanie w projekty takich zagadnień jak właśnie analiza predykcyjna? Jak to wygląda z perspektywy firmy, która wdraża takie rozwiązania?
Mhm. Z mojej perspektywy jest coraz większa dojrzałość, powiedzmy, pojęciowa klientów i coraz większa świadomość ich jakby miejsca na tej krzywej, krzyw, krzywej uczenia się, tak powiedzmy, w organizacji. Rzeczywiście mamy coraz więcej zapytań o, o, o rzeczy takie jak rozpoznawanie obrazu, chociażby, tak, o jakieś próby, próby predykcji różnych rzeczy, aczkolwiek myślę, że jesteśmy na początku długiej drogi tak naprawdę, jeśli chodzi o wdrożenie komercyjne tego typu usług.
Czyli najpierw ustabilizujemy procesy wokół analizy tego, co już wiemy albo co mamy w danych.
Dokładnie tak. Wdróż, wdróż, wdróżmy sprawną hurtownię, którą będziemy spra- sprawnie zasilać.
Mhm.
Rozważmy być może, czy war-, warto jej część albo całość wynieść do chmury, czy zbudować jakieś, jakieś rozwiązanie hybrydowe. Tak, więc Zbudujmy do, dobre kostki, dobre raportowanie, dobry B I, później w naturalny sposób pojawi się pytanie, na które odpowiedzią będzie technika machine learningu.
Okej, spróbujmy sobie taki proces data science może opisać.
Dokładnie tak. Pozwoliłem sobie uporządkować pewnie coś, co jest treścią codziennej pracy typowego mistrza danych, data scientista. Tak, czyli wypisałem kroki od zdefiniowania problemu, aż po zbudowanie modelu i wybór optymalnego rozwiązania. Oczywiście na początku musimy nasz problem zdefiniować, określić i biorąc pod uwagę, że najpewniej w procesie naszej analizy powstanie kilka modeli, które musimy ze sobą porównywać, aby wybrać najlepszy, potrzebujemy jakiejś metryki, która, której użyjemy po prostu do porównywania, do mierzenia tych rozwiązań. Następnie przechodząc bardziej do, bardziej do rzeczy technicznych, oczywiście musimy dane pobrać z jednego lub z, z wielu źródeł być może, wyczyścić. I teraz to czyszczenie może, może zarówno być wykonywane środkami technicznymi, tak, czyli przykładowo narzędziem E T L-owym, które odrzuci brakujące, odrzuci rekordy, które mają brakujące niespójne wartości, ale też często będzie wymagało wsadu wynikającego z wiedzy dziedzinowej, bo to my jako data scientist, jako osoba, która zna dane, wie, że akurat to źródło ma określony wzorzec przekłamania, który tylko człowiek tak naprawdę będzie w stanie wyprostować, tak, poprawić tych danych.
Popraw mnie, Włodku, jeśli się mylę, ale w przypadku analizy dziś, dzisiaj prowadzonych analiz danych historycznych już mamy też do czynienia z coraz większym naciskiem klientów na to, żeby jakość danych była no, coraz lepsza, prawda?
Oczywiście wydaje się, że uporaliśmy się z załadowaniem, z procesem ładowania danych, udostępniania danych, natomiast tak, rzeczywiście kolejne kroki to jest zarządzanie master data, zarządzanie jakością tych danych.
Zarządzanie jakością. Mhm.
To jest też dosyć gorący trend.
Zgaduję, zgaduję, że w przypadku rozwiązań analizy predykcyjnej wydaje się, że jest temat jakości danych, zwłaszcza w kontekście potencjalnego uczenia, jest chyba jeszcze ważniejszy, prawda?
Jest dosyć kluczowy. Tak, tak, tak.
Okej.
I zwłaszcza w, zwłaszcza w machine learningu myślę, że bardzo ważny jest właśnie, właśnie ten wsad ludzki, tak, ta wiedza dziedzinowa, ta intuicja, inteligencja, doświadczenie data scientista, znowu użyję tego słowa, które nie zastąpi, nie zastąpi żaden automat, najlepsze integration services, tak, najlepsze narzędzie zautomatyzowane. Mając załadowane dane, powinniśmy zastanowić się tak naprawdę, do którego wzorca, do którego podejścia, klasyfikacja, regresja, clustering czy grupowanie, nasz problem, nasz, nasz problem najlepiej pasuje. Później, później powinniśmy uporządkować sam zbiór danych, być może konstruując jakieś dodatkowe atrybuty, być może usuwając te, które, które, które uznajemy za nieistotne i tak dalej.
Następnie pewnie znowu w większości wypadków będziemy mieli do czynienia z uczeniem nadzorowanym, więc podzielimy nasze dane na zbiór uczący i zbiór testowy. Dokonamy przynajmniej wstępnego wyboru atrybutów, które uznajemy za najbardziej, najbardziej wartościowe pod kątem budowy naszego modelu. Oczywiście nie jest, nie jest powiedziane, że ten wybór nie ulegnie zmianie i będzie, będzie jedyny najlepszy, ale no...
No właśnie, właśnie tak mnie korci pytanie, czy, czy ten, to uczenie, o którym mówimy cały czas w kontekście data scientismu, czy, czy to uczenie modeli jest zazwyczaj według, według was procesem ciągłym, trwającym, iteracyjnym, czy, czy jest to, czy może, czy może być to jednorazowe, jednorazowa operacja, jak, jak to może wyglądać?
Mhm. Absolutnie. Pewnie zależy też od dziedziny problemu.
Ja myślę, że to
Czasami możemy mieć problem ad hoc, tak Paulino, czasami
Ja myślę, że to po prostu zależy od tego, jak e, odpowiednio opiszemy nasz problem.
Mhm.
Jeżeli nasz problem jest dość ogólny, to na pewno musimy przeprowadzić bardzo dużo iteracji, zanim będziemy w stanie, do, będziemy w stanie dopasować pasujący algorytm i algorytm dający satysfakcjonujące wyniki, plus jeszcze jego cechy tego algorytmu. Tak naprawdę każdy algorytm możemy odpowiednio wysterować. Także to wszystko zależy od tego, jak dobrze znamy problem.
Wygląda trochę na to, że data scientist wpisuje się jako rola w organizacji, która ma bardzo dużą odpowiedzialność, bo tak naprawdę skupia w sobie ocenę, jak dobry jest nauczony model, od czego później zależy, w jakim stopniu tak działający model będzie w stanie wesprzeć nasze decyzje biznesowe, tak?
w dużej mierze pewnie z podobną odpowiedzialnością boryka się każdy analityk odpowiedniego stopnia w odpowiedniej dużej organizacji.
Okej.
Tak więc. Wracając do procesu, wybieramy atrybuty, uczymy model, tak, w jakiś sposób wykonujemy scoring, ocenę tego modelu, porównujemy. E, Oczywiście uważając na standardowe zagrożenia takie jak przetrenowanie, czyli no nie, nie chcielibyśmy zbytnio dopasować ten model do danych, które są, chcemy, żeby, żeby w miarę dobrze predykował rzeczywiste dane, które mogą przejść. I Pawle, wprost odpowiadając na twoje pytanie, wyobrażam sobie, że ten proces w większości wypadków zdecydowanie będzie iteracyjny.
Czyli dążymy, dążymy do doskonałości.
Tak, po, po, po pierwsze mamy wiele algorytmów, po drugie każdy z algorytmów oczywiście ma całkiem dużo przełączników, tak, niezależnie od narzędzia, które możemy, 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 możemy poruszać, zmieniać.
No tak, jak, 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 jak słuchamy o sieciach neuronowych i tym podobnych algorytmach, to no jest to skomplikowana machina naukowa, było, by, było nie było.
Tak, tak. E, więc całość procesu to jest zdecydowanie model, model iteracyjny, oczywiście, który co jakiś czas musimy, brzydkie słowo, produkcjonizować, tak, czyli niejako wypuszczać w świat, tak, na produkcję, do raportów, do integracji z innymi systemami i tak dalej.
Bo tylko tak jesteśmy w stanie stwierdzić, czy jego doskonałość się poprawia, tak?
Oczywiście.
Czy, czy jest, czy jest lepszy, czy działa.
Tak, no po, poza, poza tym cały czas poruszamy się w świecie biznesu, więc oczekujemy, że nasze działania no, koniec końców przyniosą określone zyski bądź zagwarantują, tak,